W tym wideo opowiem Ci, dlaczego warto prowadzić live'y na Facebooku. Zacznijmy od tego, że Facebook to doskonałe miejsce do promowania tego, co robisz, czym się zajmujesz. W jednym z moich filmików mówiłem o budowaniu wizerunku eksperta w sieci, a link do tego filmu znajdziesz w opisie pod filmem. I transmisja na żywo na Facebooku, czyli live'y, jest jednym z jego elementów. Obejrzyj to wideo do końca, a wyjaśnię Ci dlaczego. Po pierwsze, live'y to forma aktywności na Facebooku, która cieszy się dużym zainteresowaniem zwykłych użytkowników, ale też ludzi, którzy budują biznes online. Live pozwala być bliżej Twoich potencjalnych czy też obecnych klientów. Dajesz się poznać jako osoba przede wszystkim, a produkt, jaki proponujesz, jest dodatkiem. Można powiedzieć, że live to forma osobistego spotkania z Twoimi klientami, czy Twoich klientów z Tobą. Po drugie, prowadzenie live'ów to świetny sposób na przekazywanie wiedzy. Możesz pokazać produkt, omówić ofertę, a potem od razu odpowiedzieć na pytania, które się pojawiają wśród odbiorców. Twoi klienci mogą pytać, komentować i na żywo uczestniczyć w tej rozmowie, a to buduje więzi. Po trzecie, internauci często wolą uczyć się lub dowiadywać się o czymś z filmików czy też transmisji, aniżeli tradycyjnie z artykułów czy instrukcji. I zamiast opisywać działanie jakiegoś produktu, oferty, po prostu pokaż, jak to działa na live'ie. I po czwarte, live'y to doskonały sposób podnoszenia zasięgów na Facebooku. A jak pewnie wiesz, ostatnio często się słyszy, że Facebook drastycznie zasięgi obcina. Zatem zwiększasz naturalne dotarcie do swoich klientów. I po piąte, live to super narzędzie do poznania swoich klientów, ich potrzeb, oczekiwań. Dlatego rozmawiaj z nimi w ten sposób, rozwiązuj ich problemy, uzupełniaj wiedzę, jakiej im brakuje. Pytaj też, jak możesz pomóc, albo na przykład, co chcieliby zobaczyć w kolejnym Twoim live'ie. No a jeśli martwisz się, a co jak wydarzy się jakaś wpadka? No cóż, nikt z nas nie jest doskonały i wpadki się zdarzają, ale to wartość sama w sobie, bo wtedy pokazujesz dystans do siebie. I każda taka wpadka sprawia, że ludzie zbliżają się do ciebie, bo wbrew pozorom przesadna perfekcyjność nie jest dobra i lubiana. I na koniec jeszcze dwie sprawy. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak poprowadzić swój pierwszy live, to w linku pod filmem znajdziesz instrukcję, jak live'a typowego zamienić w Virtual Party. A po drugie, pamiętaj, żeby subskrybować nasz kanał, też dzielić się nim ze swoimi znajomymi, zapraszać do tego, żeby oglądali, subskrybowali, no i koniecznie klikali w dzwoneczek, dzięki czemu żadne nowości Was nie ominą. Do zobaczenia na live'ie.